Okej, kochani, witam w Zero Frag Skybase Challenge, czyli taki podwójny challenge dla nas, w którym nie mogę nikogo zabić, a przy okazji ma być gdzieś w przestworzach, także trzymajcie kciuki. Na dobrą sprawę chciałem zacząć od lamy, ale takowej niestety nie zauważyłem w pobliżu tartaku, także szkoda. Postaram się szybko zebrać tutaj 1000 drewna i spadam z tej miejscówki. Chociaż jakieś impulsy i pancery też by się przydały. Ryby by się przydało połowić jakieś, harpun by się przydał. To użyję, zanim ktoś mnie zabije. Zbiorę sobie metalu do fulla. Albo do pół fulla. Albo trochę metalu. Spadamy. Na ryby? Niewidzialny samochód. Pog. A, nieważne. Tylko nie do wody, nie do wody, nie do wody. Niebieska wędka też koks, nie? Dajcie znać w komentarzach, czy niebieska wędka jest lepsza od harpuna, bo ja w sumie nie wiem, jestem mega ciekawy. Trzeba stąd spadać. Na turbotaksówy. Dobrze, że banan nie wystaje z tej taksówki. Piękna strefa, koks. Kochany widzu, zanim cała przygoda ze Skybase'em się rozpocznie, jeśli pragniesz wziąć udział ze mną w odcinku, jedyne co musisz zrobić, to zostawić tutaj łapkę w górę, komentarz, w którym napiszesz, dlaczego to właśnie ciebie powinienem wybrać do tego odcinka, a na sam koniec pamiętaj, że powinieneś być oczywiście subskrybentem tego kanału, także bardzo serdecznie zapraszam do zostawienia subskrypcji. Jeśli chodzi o sam odcinek, będzie to wcześniej przygotowany dla ciebie challenge. Jeśli go wykonasz, będzie na ciebie czekać nagroda aż do 800 V-Bucksów, także nie zwlekaj i śmiało wpisz się do tego filmiku. Zapraszam Was również na moje inne media społecznościowe, które zostawiam w opisie. Będzie fantastycznie, jeśli dołączysz do mojej mega rodzinki misfi Family. Teraz wracamy do odcinka.
17 osób do końca. Mam nadzieję, że tego nikt nie zauważy. <laughs> Let's go, bananek. Pięknie dla was zagrałem, przyznaję się. Jak już bym miał zlatywać na finałową walkę, to chciałbym, żebym miał jeszcze dosyć... Ale strefka jest kozacka. Chciałbym mieć sporo maców na taką walkę. Mogliby być tam po drugiej... Nie wiem zresztą. W ogóle szczerze, to tych drzewa bardzo mogą zasłonić. Jeżeli oni będą biegać gdzieś tam i walczyć, to te drzewa mogą mi ładnie Skybase'a zasłonić. Kurde, strefa daleko. Oby starczyło maców tylko. W razie czego jak spadnę, to będzie problem, jak tych maców będzie za mało. Ktoś mnie będzie mógł łatwo zabić. Sporo. Patrzę, a tam drugi skybase w ogóle beka by była. Jakby chłop tak z naprzeciwka na mnie patrzył. Drugi youtuber. <laughs> To by było dobre. Ale strefka koks, bliziutko, fajnie. Dobra, to zostanie nam z 200 maca przynajmniej w razie czego jak będziemy spadać. Ale to i tak malutko. Bardzo malutko, szczerze mówiąc. Jakbym miał się zasłonić czymś przez dłużej niż minutę. Dobra. Chill. Cały czas trzy osoby długo walczą, bardzo dobrze, bo gdyby tam jedna osoba biegała, to już by mnie dawno szukała, a tak jak oni o sobie wiedzą, to nie zwracają uwagi na górę. Moglibym, załóżmy, że ja bym tam sam już biegał i szukał typa, którego tam już nie ma, tak? W sumie w tym domku jest dużo ten typek się tu buduje. W sumie w tym domku jest dużo kamp zapewne i tam też mogą mieć takiego... Mogą się zastanawiać, gdzie chłop kampi, nie? Ale to aż trzy osoby wciąż. Ale bym miał bekę, jakby mnie nie znalazł. Niestety poza domkiem się ta gra kończy. Szkoda, że nie w domku, bo w domku to bym mnie szukał i szukał. A, dobra, właśnie lecimy.
Houston, we have a problem.
Szkoda. Dobra. Szkoda. Ciekawy jestem, co za czubek mnie zrzucił. Pal gołometem, typie. No, właśnie to będzie problem z tymi macami. Nie wiem zbytnio co zrobić. Tylko tyle maca. O, to koniec gry, będzie problem. Nie wygramy tego. Szkoda, że zauważyli. Serio? Musiał zauważyć typ.
Nie, no to się dobrze nie skończy. Jedynie jakbym go wypchnął ze strefy i ukradł macy z któregoś z nich, jakby zginął. To jest jedyna opcja. Jeszcze ja muszę macy marnować, nie? Chłopie, a może bym tak zatańczył? Gdzie on jest? Tam. Walczcie, walczcie. Ole się spocił chłop. Dobrze. Najlepiej jakbyś go zabił. Zabij go. Agresja. Aura spocona. No, pięknie. I te itemy niech spadną koło mnie. To jest plan. Dobrze. Aura musi zginąć, ja muszę przyjąć masę aury. O ile je ma. Dojazd. A ciekawe, czy ten chłop wie, że jestem... że ja nic nie mam. Najgorzej, że tak blisko podszedł. Powinien go zamki z daleka zabić, że miał czas dojść po itemy. Co się dzieje? Nie! 50 drewna.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tego nie było w planie. Dobra, misfi, let's go! Proszę, niech on ma za mało leczenia na to. 100 metalu mam tylko w razie, jak będzie wchodzić. Aha!
Nie, nie wierzę, że to się udało. Co jest w ogóle? Tako. Tako, po prostu. GG? Ej, no powiem wam szczerze, że w życiu się nie spodziewałem, że skończy się to tak w miarę prosto, bo chłop nawet nie chciał podejść. Nie wiem, czy on miał HP, czy co, czy się miał bał. Nie mam żadnego pojęcia, ale jeżeli podobał wam się odcinek, nie zapomnijcie strzelić łapki w górę. Subika, jeśli go nie mieliście, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeśli to zrobicie. No i co? Do następnego odcineczka. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej!